Roczny budżet planowany przez koalicję to śmiech na sali.
Stąd dziwię się, panie przewodniczący, że ten skądinąd kłopotliwy temat dla państwa pan zechciał poruszyć, ale myślę, że warto o tym powiedzieć, bo naprawdę oszczędzanie na pracownikach budżetówki systemowe, a to niestety dokonuje się w kolejnym budżecie i w planie kolejnego budżetu, będzie oznaczało słabiej funkcjonujące państwo. To, co bardzo niepokoi w tych danych, to jest oczywiście poziom inwestycji odbijający się później w dochodach budżetu, to jest poziom wykorzystania środków z K P O i ryzyko niepełnej realizacji Krajowego Planu Odbudowy w terminie. A no wreszcie strona dochodowa, tak, czyli systemowo niski udział dochodów z podatku korporacyjnego w dochodach budżetu, ale też, no powiedzmy sobie uczciwie, przestrzelone prognozy po stronie dochodowej, które nie świadczą najlepiej i o tych, którzy je układali w rządzie poprzednim, i o tych, którzy je odziedziczyli i w istotnym stopniu podtrzymali w ekipie obecnej. Na, na poziomie praktycznym to potem wygląda tak, że te realnie zaniżone środki na zaspokajanie kluczowych, kluczowych celów państwa, kluczowych obowiązków państwa przekładają się później na na przykład takie historie jak niezrealizowane wnioski samorządów, jeżeli chodzi o budownictwo społeczne. Tak, no to, że setki samorządów słyszą, że ich wnioski ostatecznie nie są kwalifikowane i programy, programy budownictwa no, pozostają papierowe. To samo oczywiście dotyczy ochrony zdrowia. Nie będę przeciągać, bo widzę, że czas się skończył, ale to, co było grzechem tamtego pisowskiego budżetu odziedziczonego przez nową władzę i co niestety jest grzechem podtrzymywanym w kolejnych budżetach, to zaniżony udział wydatków na publiczną ochronę zdrowia w budżecie państwa, przekładający się na dłuższe kolejki i po prostu nie, wy, nie wywiązywanie się państwa z obowiązków wobec obywateli.
Właśnie. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. I zapraszam pana posła Marka Jakubiaka z, Rep- z Republikanów. Panie pośle, dziękuję bardzo.
Dziękuję.